No, cześć, cześć! Witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Moi drodzy, przed nami już druga pełnia Księżyca w Raku w tym roku. Yy, zaczęliśmy od niej i nią kończymy. Będzie to bardzo emocjonujący czas. Yy, pełnia będzie miała miejsce dwudziestego siódmego grudnia o godzinie pierwszej trzydzieści trzy. Jak wskazuje karta, problem osobisty znajduje rozwiązanie. Dlaczego? Kochani, rak jest bardzo związany z domem, z rodziną, więc tutaj wszelkie problemy rodzinne mogą wysunąć się na pierwsze miejsce i możemy chcieć rozwiązać tutaj problemy, konflikty. Będziemy bliżej naszych najbliższych. To będzie bardzo emocjonujący czas, niewątpliwie, związany z burzą emocji. Jednak rak to jeden z dwóch znaków, również byk, który jest bardzo pod wpływem księżyca, więc z astrologicznego punktu widzenia księżyc uwielbia być w tym znaku, a co za tym idzie, rządzi rakiem i mm, jakby przesłanie tego, będzie nam sprzyjać ten księżyc i przesłanie księżyca będzie takie: wszystko jest tak, jak być powinno, yy, albo nie martw się, wkrótce wszystko się rozwiąże. Problemy osobiste znajdą rozwiązanie. Kochani, więc spróbujmy się wyciszyć, nasza intuicja zostanie wzmożona. Spróbujmy medytacji, spróbujmy wyciszyć emocje, ponieważ możemy być bardziej zdezorientowani, głównie znaki wodne, gdzie ten nadmiar emocji może sięgnąć kulminacji, ale z drugiej strony osoby, które są bardziej zamknięte na emocje, które są na przykład zamknięte na nowe związki, mogą doznać szoku, ponieważ ich serduszka mogą się otworzyć na nowe uczucia, na nowe doznania, na nową miłość. Pamiętajcie, żeby nie być zbyt natrętnym, żeby nie dąsać się, nie obrażać z byle powodu yy, i żeby spędzać ten czas z najbliższymi. Yy, Słuchajcie, takie jeszcze drobne rady, aby zadbać o w tym czasie o poczucie własnej wartości. To dobry czas, aby stać się przywódcą, aby gdzieś przejąć inicjatywę i zdecydować się przezwyciężyć swoją niepewność. A kolejne takie przesłanie To, że to jest dobry czas na zmiany, dobry czas również na przeprowadzki. Kochani, dobra, to tyle chyba. Zaczynamy sobie, zobaczmy, co na pełnię chcą powiedzieć karty Tarota. Zapraszam. Zobaczmy sobie teraz czytanie dla byków. Kochane byki, byczuliczki, zobaczmy, co dla Was, co się dopełnia podczas tej pełni, co się dopełnia. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Może być tak, że y, kończycie jakąś relację. Hmm. Jeszcze wezmę kartę rady, bo wyszło nam niezdecydowanie, a powinniście zdecydowanie podjąć decyzję. Dobra, musicie podjąć jakąś decyzję. Mamy tutaj dwójkę mieczy, więc jest niezdecydowanie. Są jakieś plany. Słuchajcie, być może tutaj mamy tłok, być może mamy tutaj więcej ludzi. Może powinniście wybrać tą swoją miłość, bo macie więcej ludzi. Jest wybór. Powinna być dokonana, powinien być dokonany wybór. Wybór człowieka. Jeżeli macie taką e, sytuację, to powinniście w tym momencie dokonać wyboru. Coś stracić. E, no, bo jest ta trójka mieczy. Słuchajcie, to jest raz. Dwa, jeżeli to nie o to chodzi i borykacie się z przeszłością, zwłaszcza z jakimiś sprawami emocjonalnymi, to powinniście dokonać wyboru, że nie, ja już, ja już z tego rezygnuję, ja zostawiam przeszłość, ten ból emocjonalny. Być może się z kimś rozstaliście i dalej tęsknicie za tą osobą, ale to już zostało zakończone. Powinniście raz na zawsze pożegnać się, wyjść z tej sytuacji, pożegnać się, zostawić tą sytuację za sobą, zostawić jeszcze w tym roku. Powtarzam to wielokrotnie na znakach, kochani. Yy, zaczynaliśmy od znaku, od pełni w raku, kończymy ten rok na pełni w raku. Yy, to jest symboliczne też przejście, przejście emocjonalne, gdzie możemy ten cały bagaż doświadczeń z tamtego roku zostawić w, z tego roku jeszcze, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zostawić w tym roku, nie wchodzić z tym bagażem emocjonalnym w nowy rok i pogodzić się ze stratą.
Postanowić, że idę naprzód, idę do przodu. Jeżeli to nie o to chodzi, kochani, jeżeli to nie chodzi o związek, to być może jakieś traumy, jakieś zranienia. Coś tutaj się dzieje gdzieś, coś związanego z emocjami ewidentnie, bo mamy asa kielichów. Jest tutaj pogodzenie się z przeszłością, wybór. Musicie dokonać wyboru. Tutaj inaczej. W pytaniu, co się dopełnia, nie do końca widzę, że faktycznie to się dopełnia. Dopełni się, jeżeli podejmiecie decyzję o dopełnieniu, o zostawieniu tego. A karta Rada Rycerz Mieczy mówi, podejdź do tego racjonalnie, pozbądź się tych emocji, podejdź do tego racjonalnie, przecież wiesz, że ci to nie służy. Rozegraj to raz na zawsze, nie ma, nie ma tutaj już czasu i miejsca na wahanie. Jedziemy do przodu, bardzo mocno podej-, y, podchodzimy bardzo intensywnie do problemu, do sprawy i postanawiamy, że to chcemy zostawić przeszłość za sobą. Mhm. Zostawicie, moi drodzy, zostawicie. Nie jest jednoznacznie nie pokazane, że zostawicie, ale powinniście zostawić. Zobaczcie, jeszcze podczas tasowania wypadła mi karta, jakby na potwierdzenie tych słów, ósemka kielichów. Trzeba odejść od tego, co nie służy. Trzeba już to zostawić. Niech idzie w cholerę. Odwrócić się, odwrócić się od tego. Znaleźć to szczęście w swoim życiu. Zacząć świętować. No, tutaj mi wypadło więcej kart, ale świętowanie. Dobra, moi drodzy, zobaczmy, na co powinniście uważać, co może zaślepić podczas tej pełni. Co może zaślepić? Stabilizacja, no właśnie, nie działanie, nie działanie w żadnym kierunku. Stabilizacja. Mhm. Uważajcie też, kochani, na świętowanie i alkohol, na, yy, na popadanie w drugą w skrajność. Yy, Ze skrajności w skrajność nie popadajcie. Hmm. Uważajcie na, uważajcie na jakieś zabawy, na alkohol, ale też jakby siedzenie w miejscu, bo y, Powiedziałabym nawet zacietrzewienie takie, bo pojawiła nam się karta słońca, że ja ci nie wybaczę do końca życia. Takie postanowienie też nie jest dobre, moi drodzy. Też nie jest dla was dobre. Trzeba było się pożegnać z czymś, z czymś z przeszłością i pójść do przodu. <laughs> Nie żyć też wspomnieniami, że jak było dobrze, jak było fajnie. Jesteście w stanie tworzyć nową rzeczywistość, nową własną rzeczywistość. Królowa kielichów jako rada. Skupcie się na swoich emocjach, na tym, co przeżywacie. Bądźcie uczciwi w stosunku do siebie, bądźcie też matką e, dla swojego wewnętrznego dziecka. Nawet jeżeli jesteście facetem, po prostu pokochajcie to swoje wewnętrzne dziecko, pokochajcie siebie jak najlepszy rodzic e, jest w stanie pokochać dziecko e, i podchodźcie tak do siebie samych, podchodźcie w ten sposób. Bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie dla siebie wyrozumiali, bądźcie wsparciem sami dla siebie. Mhm. Zobaczmy sobie jeszcze nowa droga. Hmm. Kochani, nowa droga. Nowa droga pełna materialnego sukcesu, pełna e, być może jakichś awansów, niezależności, królowa mieczy, więc niezależność, szczęście, spełnienie, niczego wam może, niczego wam nie będzie brakować. I jeszcze na dodatek rycerz kielichów. Kochani, mam wrażenie, że yy, nabierzecie też takiej mądrości, wiedzy, yy, zaczniecie cieszyć się życiem, bo mamy tutaj tą dziewiątkę kielichów, czyli to spełnienie. Oprócz tego, nie wiem, czy w waszych związkach, czy ktoś nowy się pojawi, kto da wam też takie spełnienie emocjonalne, kto da wam poczucie e, ciepła, poczucie miłości. Mhm. No mamy tutaj, mamy tutaj e, jakieś randki, mamy tutaj, może być oczywiście z partnerem obecnym, ale mamy tutaj też taką i niezależność, i szczęście, i dostatek, i randki. Bardzo dobrze to wygląda, naprawdę bardzo dobrze to wygląda. E, no. Po więcej zapraszam na czytanie miesięczne. A na razie to tyle. Trzymajcie się, buziaki, wszystkiego dobrego, pa!